Co? Tak, barierki? Barierki? Barierki, tak? Dobrze, dobrze. No. Idziemy. Ojejku, ja też tęskniłem. Gdzie idziemy? Na pomościk? Dobrze, chodź na pomościk. Dawno nie było. No pewnie. Dobrze. Dawno nie było pomościku. No tak, faktycznie. Mhm.
Ej, aż ciekawe, czy ona wejdzie na ciebie, ty, Dekuś.
Pipuś! Pomościk, ojejku, dawno nie było. Pierwszy pomościk, kochani, od paru miesięcy.
No.
Pierwszy pomościk od paru miesięcy. Idziemy se. Pięknie.
Widzicie, widzowie?
Oj, macie, kochani widzowie, pierwszy pomościk od paru miesięcy. Dla was. No. Pipuś! Pięknie. Brawo, i tu jakbyś zrobił Pipuś dla mnie skrzydełka niedzielne, byłoby sztos. No proszę.
Dla łachmytki dalej. Proszę.
Proszę, Pipuś.
Proszę.
A tam ludzie z drugiego brzegu patrzą na wariata, jak prosi gęś, żeby zrobił mu skrzydełka, nie?
Pipuś.
To jest hit. Pipuś!
No, tego jeszcze gada do telefonu, nie?
No Pipuś! Patrz, Pipuś! No odpowiedz... No Pipuś! No tak. Pipuś! Wrócił, kochani, wrócił, wrócił. To, co prawdziwe, to wraca, ale potrzeba czasu.
No właśnie.
Zrób te skrzydełka, no proszę cię, na tle takim, proszę, proszę, niedzielne skrzydełka dla Dekusia!
Jest dla łachmytki skrzydełka.
Jest! Matko jedyna, co za emocje! Pozdrawiamy bardzo serdecznie przygody Pipusia i Dekusia 2024.
I łachmytki. <laughs>
I łachmytki. Jest!